Jak idą postępy, co się zmieniło i co prawda od mojego ostatniego vloga zmieniło się naprawdę dużo i nie publikowałam nic więcej ze względu na to, że zostały nam tak naprawdę już tylko trzy wille, więc to tak naprawdę ostatnia okazja, żeby zakupić trzysypialniową willę z basenem za siedemset pięćdziesiąt tysięcy na najwspanialszej wyspie w Tajlandii, czyli na moim ukochanym Koh Samui. Osobiście sama mieszkam tutaj już ponad dwa lata i nie wyobrażam sobie mm, życia w innej części Tajlandii. Ta wyspa ma wszystko, czego potrzebujemy do życia, a w szczególności ten projekt, który jest w, tak naprawdę w sercu Koh Samui, czyli ma... Także lokalizacyjnie ten projekt jest naprawdę super. Ja go oczywiście polecam jak najbardziej pod inwestycje, jeżeli chodzi o zamieszkanie również, ale sama gdzieś osobiście wolałabym mieszkać w innej części Koh Samui, chociaż przez e, kilka miesięcy mieszkałam dosłownie minutę stąd, więc wiecie, moja perspektywa zmienia się z, z czasem, kiedy tutaj e, mieszkam. Po prostu każdy musi odnaleźć gdzieś tam swój region tego Koh Samui, który uwielbia, który lubi i ten projekt myślę, że jest świetnym początkiem, jeżeli chcesz zamieszkać w Tajlandii lub chcesz zainwestować. I ta willa tutaj jeszcze jest wolna i ona moim zdaniem w ogóle jest jedna z najfajniejszych, dlatego że tutaj zobaczcie, obok macie jeszcze tyle zieleni. Czyli ona nie jest w środku, ale z boku. I tamta też jest jeszcze wolna. W ogóle wam wrzucę, które są właśnie wolne. Zostały trzy ostatnie koło siebie i właśnie jedna z nich to jest ta. No i ona mi się najbardziej podoba, ale ma najmniejszą działkę. Ze względu na to, że ona jest trochę pochylona tutaj do dołu. Pokażę wam jeszcze tu, jak wygląda ogródek i wejdę do środka. Chociaż zobaczcie, widok tutaj z tej też jest niesamowity, jak jesteście w środku, wciąż widać palmy. I w ogóle to mi się wydaje, że chyba zostały dwa, trzy najfajniejsze wille, chociaż... No i tak jak wam mówiłam, zostały trzy ostatnie wille. Tutaj wam wrzucam, które. I jeżeli jesteście zdecydowani, no to cena ta jest siedemset pięćdziesiąt tysięcy za ten blok. Już kolejne bloki, które będą powstawały, będą na pewno w wyższych cenach, dlatego że te wille na maksa szybko się rozeszły i dlatego ja nawet tutaj na YouTube'a nic nie wrzucałam, bo no po prostu poszło to mega sprawnie. Zostały teraz te trzy ostatnie. Podejrzewam, że to kwestia miesiąca, półtora i już też nie będzie. Więc jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany domem dla siebie, to piszcie do mnie, a ja wyślę Wam dostępne oferty na Koh Samui. Ale jak macie sypialnię tutaj, budzicie się i wskakujecie od razu pierwsze co to do basenu.
A, <laughs> śmieję się, bo mała, mała dziewczynka mnie obserwuje. W Tajlandii jest tak, że jeżeli jest e, jakaś rodzina, pracuje na budowie, czy nieważne gdzie, w jakim miejscu, to prawdopodobnie ich dzieci kręcą się gdzieś koło tego miejsca, e, gdzie pracują rodzice. I tutaj jest tak samo. No patrzcie, wychodzicie. Palemki. Tu jeszcze ogrodzenie będzie do końca drugiej działki przedzielone od tej. O, i dzieci. Idę zobaczyć jeszcze do willi obok, czy jest mniej więcej tak samo wykończona, czy jest tam już coś więcej yy, zrobione w środku. Nie. Czyli ten, tu jeszcze nic nie ma. Czyli ten, w którym byłam, jest yy, najbardziej wykończony ze wszystkich. No ale to wprowadzenie mebli i posprzątanie w środku to jest chwila. Okay. Przy okazji nagrywania YouTube'a uziemianko, ja kocham chodzić po trawie. No, ej, ta willa, serio. Jak mieszkacie tutaj, to macie sąsiadów i tutaj, i tam, a jak wybierzecie tą, to sąsiad to jest wasza zieleń. Cudownie. No i jak kupujecie willę, to macie pewność, że, że chyba bez tych małych stworów, które tutaj biegają. <laughs> Dom z miłością. Serduszko narysowała. Widać? No a kolory tych poduch i kolory tych mebli na maksa mi się podobają. Tu są, leżą w ogóle poduchy te zewnętrzne, które są na zewnątrz. Na fotelu. Co jest super w ogóle w Tajlandii, żeby się nie martwić o to, że w środku będzie jakoś tak na maksa gorąco, to są czarne szyby. Co nie? On widać, że one są tutaj przyciemnione od tej strony, a od drugiej strony jak jesteście, to nikt was nie widzi, czyli one odbijają światło, co jest w ogóle mega super rozwiązaniem. Ja gdzieś tego w domach w Polsce nie widziałam. No ale zobaczcie, tu nikt nic was nie zobaczy, bo wszystko się odbija na drugą stronę, więc jest fajnie.
No i w środku to też już zaczyna spoko wyglądać, dlatego że są meble wstawiane, więc wiadomo, że będzie, będzie to wyglądało coraz lepiej. Wiem, są jeszcze właśnie zamawiane dodatki tutaj do środka, żeby wiecie, to wyglądało jakoś e, przyjemniej, jak dom. No więc jeżeli ktoś z Was planuje przyjazd na Koh Samui, bo wiadomo, to jest najlepszy sposób, żeby przyjechać i samemu po prostu zobaczyć na żywo, to napiszcie do mnie maila, ja zostawię swojego maila tutaj w opisie mm, tego filmu. Myślę, że ludzie, którzy żyją w Polsce lub poza Tajlandią, mogą się nie domyślić, że tego może nie być w domu, w willi na Koh Samui, ale mamy zmywarki, czyli każda willa ma zmywarkę, co jest po prostu niesamowite, dlatego że ja od kiedy jestem w Tajlandii, ponad dwa lata już, tak naprawdę byłam chyba w dwóch willach, w których były zmywarki. Więc to jest tak, że jeżeli sami sobie nie kupicie, jeżeli sami nie zamo- znaczy zamontujecie, jeżeli sami nie złożycie zamówienia na zmywarkę do waszego domu, to prawdopodobnie tej zmywarki w tym domu nie będzie. Więc mnóstwo domów i mnóstwo willi na Koh Samui naprawdę nie ma tego wspaniałego sprzętu, jaką jest właśnie zmywarka. Więc naprawdę to jest ogromny, ogromny plus, że tutaj te zmywarki są. Jest pięknie. Pokażę Wam kolejny update, Wam zrobię, jak to już będzie pięknie, wszystko ładnie wykończone, tak żebyście wiedzieli, jak, jak to będzie wyglądało w tych kolejnych blokach. Ale jeżeli ktoś z Was chce kupić jeszcze w tej najniższej cenie, to to, tak jak już wspominałam, trzy ostatnie wille. Wczoraj na moim live'ie padło tutaj takie pytanie, jak zarządzać e, wynajmem takiej nieruchomości, jak się już zdecydujecie na zakup. To w momencie, kiedy kupujecie tutaj willę, możecie od razu wykupić tak naprawdę opcję, żeby oni za Was wynajmowali tą willę. Wy inwestujecie, a oni zajmują się już całym wynajmem, powitaniem gości, wymeldowaniem gości, sprzątaniem, po prostu wszystkim. Więc no, czy może być lepiej? Wy tylko inwestujecie, a ktoś po prostu za Was pracuje. Jeszcze lokalizacja tego projektu. Ja już wspominałam na poprzednich filmach, że to jest bardzo blisko Health Laba. Health Lab to jest takie centrum regeneracyjne, gdzie macie sauny, ice bathy, zdrowe jedzenie. Tutaj zaraz jest obok siłownia oraz szkoła. To jest tak naprawdę takie serce Koh Samui. Macie trzy minuty skuterem do centrum handlowego, gdzie jest sklep taki jak Carrefour, gdzie możecie kupić dosłownie wszystko, co zapragniecie. Więc naprawdę lokalizacyjnie jest to super. Jeżeli chodzi o wynajem dla turystów, też jest świetny pod inwestycje, dlatego że mnóstwo ludzi przyjeżdżając na Koh Samui chce się zatrzymać właśnie tutaj, ze względu na to, że mają wszędzie blisko. No i jeszcze aspekt tego, co wynajmuje się najszybciej na Koh Samui.
I wbrew pozorom to nie są małe mieszkania, tylko to są właśnie trzysypialniowe wille. Tutaj w projekcie był pierwszy plan, żeby robić wille i dwu-, i trzysypialniowe, ale koniec końców zdecydowali się tylko i wyłącznie na trzy sypialnie, ze względu na to, że dużo, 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 dużo więcej ludzi chce wynająć trzy sypialnie. I mamy dzisiaj naprawdę niesamowitą pogodę na Koh Samui, bo jest pełne słoneczko, jest mega ciepło, nie ma praktycznie wiatru, więc super, bo w ostatnich dniach było dość tak pochmurnie i deszczowo, więc bardzo miłe urozmaicenie pobyć troszeczkę więcej w słońcu i nabrać tych promieni słonecznych. Ja to ogólnie kocham wszystko, co z naturą związane, czyli właśnie wystawianie się na słońce. Jest jeszcze rano, więc nie jest jeszcze jakoś tak na maksa gorąco, ale już czuć, że to słoneczko pięknie świeci, pięknie smaży. Jeżeli ktoś z Was trafił do mnie dzisiaj po raz pierwszy na ten film, to ja wcześniej wrzucałam filmiki, gdzie pokazywałam proces jakby powstawania całego tego projektu, więc jeżeli ktoś z Was był zain- byłby zainteresowany, to w moich filmach znajdziecie więcej. Ewentualnie możecie do mnie napisać, to, to ja Wam podeślę. Tutaj mój, mój faworyt. Ja jak rozmawiałam z Aleksem, który jest właśnie tutaj właścicielem całego tego przedsięwzięcia, to mówiłam mu, że dla mnie ta działka jest po prostu najlepsza i nie rozumiem dlaczego, dlaczego została jako ostatnia. No bo zobaczcie, wokół domu macie tutaj po prostu zieleń. Jakiś bufalo tu pewnie czasami chodzi, bo widziałam raz. <laughs> Dzisiaj akurat nie ma. No macie willę z, w Tajlandii w takim typowym tajskim miejscu. Bo zobaczcie, ta willa w ogóle została chyba zakupiona jako jedna z pierwszych, a ta została. Dlatego, że ta ma minimalnie tutaj większą działkę, ta ma zmniejszoną, tak jak wam mówiłam. Słyszycie te ptaszki? No ekstra. Super. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę wam miłego i również słonecznego dnia, tak jak to mamy dzisiaj.